Miau, miau, hejka! Witajcie na drugiej odsłonie podcastu, na którym poznajemy lore świata The Elder Scrolls. Ja jestem Arkana i zapraszam Was na wycieczkę po Tamriel. Dziś ruszamy do omówienia ery meretycznej. Ostatnio dowiedzieliśmy się, jak wygląda chronologiczna oś czasu w serii T E S. Przebrnęliśmy przez mity kilku kultur i liczę, że zauważyliście wiele zależności między historiami, które próbują one opowiedzieć. Historie te, które usłyszeliście, poruszały wydarzenia zarówno z czasu Aurbisu, czyli tworzenia świata, jak i prezentowały erę świtu. Dziś przechodzimy do kolejnej epoki, do ery meretycznej. Historia świata miała początek w pustce. Zmieniała się w niej rzeczywistość, powstawały nowe byty, później fizyczne zalążki elementów kosmosu. Wydarzenia z zakresu tworzenia świata oraz ery świtu są uznawane za nieliniowe. Nieliniowość oznacza, że narracja nie jest przedstawiona chronologicznie w kolejności od początku do końca, ale przeskakuje w czasie, wybiega do przodu lub wraca do przeszłości. W erze świtu narracja ma moc sprawczą, to znaczy, że jeśli wystarczająco wiele źródeł opowie coś jako prawdę, to to coś prawdą się staje. Do końca ery świtu uznajemy czas za biegnący nieliniowo i dopiero z wydarzeniami w Adamantowej Wieży czas rusza liniowo, rozpoczynając erę meretyczną. Samą erę meretyczną możemy podzielić na cztery okresy: wczesną, środkową, późnośrodkową oraz późną. Podział ten pomaga w uporządkowaniu wydarzeń, do których jeszcze nie zawsze możemy przypisać daty. Gdybyśmy mieli wytypować jedno wydarzenie, takie najważniejsze, wydarzenie podsumowujące w dużym skrócie, co wydarzyło się po utworzeniu świata, pomijając mity kulturowe, to będzie to convention, czyli zjazd. Wielkie spotkanie w Adamantowej Wieży, gdzie pierwotne byty zebrały się, by radzić w sytuacji, w jakiej postawił ich Lorkhan. Wydarzenia z Adamantowej Wieży rozpoczynają linearność czasu. Bóstwa opuszczają Nirn, a Dedry świadomie zaczynają walkę o władzę i wpływy. Kogo moglibyśmy spotkać w erze meretycznej? Jakie rasy przypisuje się do tego okresu? Podzielimy te rasy na bestioludzi, praludzi oraz elfów. Wczesna era meretyczna to czas życia na Tamriel przedstawicieli wielu ras bestioludzi. Były to rasy prymitywne, żyjące w dżunglach, górach, na pustkowiach czy na bagnach. Część z nich zaginęła lub wyginęła w drodze historii, przypadku lub przez niezapisanie się w kartach historii czy legendach opowiadanych przez elfy lub pierwszych ludzi. Przypuszcza się, że za czasów ery meretycznej na terenach Tamriel żyli przedstawiciele takich ras jak ptakoludzie, ponoć przybywający w Cyrodiil, Lilmothit, czyli ludzie lisy, natywni dla czarnych mokradeł, oraz Imga, małpoludzie z terenów Valenwood. Dregi, przypuszczalnie przybywające z owianego tajemnicą Królestwa Lig, najpewniej części Oblivionu. Do tego Sloady, wszelkie goblinowate stworzenia oraz bliżej znani nam Khajiiti czy Argonianie. Źródła są niezgodne co do tego, kto był pierwszą rasą ludzką Tamriel. Zgodnie z chronologią źródła The Unofficial Elder Scrolls Pages przyjmiemy, że jest to rasa srebrnoskórych ludzi, która była pierwsza. Są to Kothri, czy też Kothringi, czyli Kothringijczycy. Prastara ludzka rasa żyjąca w plemieniach na terenach czarnych mokradeł. Przypuszczalnie mogli pojawić się jeszcze przed erą meretyczną lub z innych źródeł dowiemy się, że mogą wywodzić się od Nedejczyków. Chronologia pochodzenia jest tu niestety niespójna. Wiemy natomiast, że srebrnoskóre ludzkie plemiona prowadziły wojny z Argonianami, które przypuszczalnie przegrali, gdyż Hisimir, obecnie starożytne ruiny w Shadowfen, miejsce waśni, pozostało we wpływach Argonian. Niewiele jest wiadome o kulturze Kothringijczyków. Szczątkowe informacje wskazują na wiarę w Zena, czyli Zenitara, do tego w Dibellę, Marę czy Kinaret. Historia opowiada, że Kothringijczycy przypuszczalnie wyginęli podczas grypy knahateńskiej, lecz dzięki historii w Elder Scrolls Online dowiadujemy się, że niektórym udało się przetrwać, korzystając z zewnętrznej pomocy. Nekromanta Sload N'Gasta twierdzi, że Clavicus Vile narodził się przed gwiazdami. Niektóre z najwcześniejszych dowodów na istnienie Clavicusa Vile'a pochodzą ze starożytnych bożków i malowideł jaskiniowych pochodzących z ery meretycznej. Przedstawiają one Clavicusa stojącego z Barbasem u boku. Niestety nie zachowały się one w formie graficznej i nie da się ich przytoczyć. Uważa się, że starożytni Kothringi czcili właśnie Clavicusa Vile'a na początku ery meretycznej przed reformą swojej religii i zwróceniem się ku czci Zena. Dowodem na wiarę w daedrycznego księcia ma być srebrna moneta z jego podobizną, znalezisko archeologiczne w Elder Scrolls Online. Co zatem z elfami? Musimy udać się na Aldmeris, czyli mityczny kontynent do kolebki wszelkich elfów. Legendy mówią, że to fragment świata, który w procesie tworzenia Nirn spadł nienaruszonym. Czy być może Altmora z legend to jednak Aldmeris? Czy to prawda, że musiała być położona gdzieś pośród Oceanu Elteryckiego?
Nie wiemy, nie wiemy również, dlaczego Aldmerzy wyruszyli z Aldmeris w poszukiwaniu nowego domu lub też schronienia przed czymś lub kimś. Znamy w historii przypadki o znikających tajemniczo cywilizacjach. Czy tutaj wydarzyło się coś podobnego? Jedna z legend głosi, że na Aldmerów spadł gniew aedrycznych bogów i ci zatopili kontynent lub po prostu zabrali Aldmeris z Mundusu i nie powróci ona aż do pojednania się ras elfickich. Inna, bardziej przyziemna legenda mówi o tym, jak aldmerskie statki wypływające w poszukiwaniu nowego lądu zagubiły się w burzy, a ostatecznie dotarły do Tamriel, a dokładnie do wyspy Auridon w archipelagu Summerset. Ich miejsce przybycia nazwano Klifem Dziewięciu Okrętów, w języku angielskim Nine Prow Landing, i z tego właśnie miejsca elfia dominacja miała zacząć rozkwitać. W Elder Scrolls Online znajdziecie tryptyk zatytułowany Echo Aldmeris, zachowany dzięki zaklęciu utrwalającemu i odzyskany przez archeologów w połowie drugiej ery, przedstawia on ponoć Aldmeris w charakterystycznym stylu z dumnymi iglicami, unoszącymi się obeliskami i delikatnymi chmurami. Dokładność przedstawienia jest wątpliwa, chociaż jeden z altmerskich uczonych, oceniając obraz, stwierdził, że wzbudza w nim uczucie przypominające wejście do domu ojca po długiej podróży za granicę. Dzięki zachowanej pieśni o Kinlordzie Torinanie, przywódcy aldmerskiej wyprawy, możemy dowiedzieć się, co spotkało elfich podróżników dziewięciu statków. W Elder Scrolls Online znajdziecie książkę o nazwie The Lay of Firsthold. Torinan po zejściu na ląd ogłosił się władcą ziemi, nazwał właśnie ją mianem Auridonu. Obiecał, że tych ziem już nigdy nie opuści. Niestety, realia okazały się bardziej wymagające niż samo okrzyknięcie się panem na włościach. Okoliczna zwierzyna skutecznie naprzykrzała się rozbitkom. Wielki aldmerski Kinlord nie zamierzał się jednak wycofywać i przy użyciu magii oraz kamieni Varla pokonywał bestie raz po raz, sprawiając, że elfia kolonizacja wkrótce opanowała cały archipelag. Niedaleko miejsca swojego lądowania Torinan stworzył pierwszą twierdzę, Firsthold, obecnie najstarsze miasto w całym Summerset. Sukces Kinlorda rozniósł się po całej wyspie, a panowanie elfów miało już wkrótce się rozpocząć. Będąc w temacie Aldmeris, warto opowiedzieć jeszcze o jednej legendzie wspominającej ten elfi kontynent. Otóż legenda ta, zawarta na starożytnych gobelinach w Kryształowej Wieży, opowiada historię bogatego szlachcica aldmerskiego o imieniu Orgnum. Finansował on i prowadził rebelię w Aldmeris przeciwko jej ówczesnym władcom. Rebelię stłamszono, a konsekwencją dla Orgnuma i jego buntowników było wieczne wygnanie na Piadoneę, która miała znajdować się za niepokonywalną ścianą mgły.
Miał być to gwarant, że nikt z wygnańców nigdy nie wróci do Aldmeris. Podobno zabieg ten był bardzo skuteczny i faktycznie ani Orgnumowi, ani jego ludziom nie udało się nigdy wrócić do domu. Najpewniej w wyniku krzyżowania się elfów z bestioludziami Piadonei powstała unikalna w świecie Tamriel rasa elfów morskich, czyli Maormerów. To właśnie oni, podobno pod wodzą samego Orgnuma, najechali tereny archipelagu Summerset, uważając się za bezpośrednich potomków nadrzędnej rasy Aldmerów i uważając Altmerów za nierównych sobie. Z samym Orgnumem wiążą się jeszcze dwie bardzo ciekawe historie. Jedna głosi, że Orgnum miał romans z Kinlady Heinarway, szlachcianką aldmerską z Alinoru. Gdy romans się wydał, elfka wyzbyła się tytułu, bogactw i wygnała rodzinę oraz służbę z pałacu. Skompromitowana zamknęła się w skarbcu swojej rodziny i najpewniej tam odeszła. Na upamiętnienie tego zdarzenia powstał ołtarz, który możecie odwiedzić na wyspach Summerset właśnie w miejscu o nazwie Vaults of Heinarway. Druga ciekawostka to domniemywanie, że Orgnum zyskał nieśmiertelność. Być może dzięki rytuałom, magii lub ofiarom, albo właściwie to wszystkiemu jednocześnie. Nawet przypisuje się mu bycie wampirem, jednocześnie uważając, że sprowadził do Tamriel sztukę kucia w srebrze. Oprócz czci i szacunku oddawanego przez wybrany lud Maormerów, istnieje również kult Redguardów znany jako Satakal, który rzekomo ma czcić właśnie Orgnuma. Ten kult znany jest z tego, że obnaża się i wykonuje wężowe ruchy taneczne podczas rytuałów na cześć swojego boga, a w bardziej ekstremalnych przypadkach rytuały te obejmują zrzucanie skóry. Kult Satakala jest zatem postrzegany jako grupa szaleńców z marginesu ze względu na swoje kontrowersyjne tradycje. Tradycyjni Redgardzi uważają związek Orgnuma z Satakalem za bluźnierczy i twierdzą, że Orgnum nie zostanie oszczędzony podczas przyjścia prawdziwego Satakala. Ostatnia ciekawostka polega na tym, że król Orgnum i Potema Septim spotkali się w trzeciej erze w Samotni, gdzie doszli do porozumienia, które miało ustanowić Potemę cesarzową Tamriel, gdy inwazja Maormerów doszłaby do skutku. W zamian za to Potema miała poprowadzić ludź do obalenia swojego brata Antochiusa Septima, który w tamtym momencie zajmował cesarski tron. Orgnum i Potema podobno przypieczętowali zgodę na ten plan w sypialni.
W epoce środkowo-meretycznej Aldmerowie z Summerset zorganizowali najwcześniej znaną wyprawę, aby zlokalizować swoją kolebkę, Aldmeris, i by móc poznać jej los. Trzy statki, Niben, Paskiniel i trzeci, którego nazwa zaginęła w historii, otrzymały po kryształowej kuli zwanej Kamieniem Drogi i zostały skierowane na poszukiwania w kierunku, do którego dostrojony był ich kamień drogi. Paskiniel popłynął na południe, nienazwany statek popłynął na północny zachód, a Niben, dowodzony przez słynnego Topala pilota, popłynął na północny wschód i to on odkrył kontynentalny Tamriel. Z całej wyprawy tylko Niben powrócił do Summerset po nieumyślnie długiej podróży po wybrzeżach i rzekach Tamriel. O pozostałych dwóch statkach nigdy więcej nie słyszano. Chociaż ekspedycja nie osiągnęła celu, jakim było znalezienie Aldmeris, zakłada się, że Aldmerowie mieli przekonujący powód, aby sądzić, że ich dawna ojczyzna leżała w jednym z tych trzech kierunków. Choć celem Topala było odnalezienie Aldmeris, wyprawa przyniosła zgoła inne wyniki. Wyniki, które otworzyły elfią ekspansję na kontynentalną część Tamriel. W ramach swej podróży Topal dotarł rzeką do zatoki w głąb terenów znanych nam obecnie jako Cyrodiil. To tam natknął się na unikalnych tubylców, prymitywne plemię bestioludzi przypominających wyglądem ptaki. Topal miał nauczyć ich czytać oraz pisać pazurem po ziemi. Ptakoludzie okrzyknęli Topala swoim lordem i w podzięce mieli oddać we władanie ziemię tak zwanych ośmiu wysp, które kiedyś staną się cesarskim miastem. Inne źródła mówią, że nie była to wymiana z dobroci, a czysta, zwykła, zarobkowa transakcja. Niemniej jednak po tym spotkaniu ptakoludzie nigdy więcej nie pojawiają się w historii Tamriel. Jeden z uczonych twierdził, że rasa ta wyginęła przypuszczalnie z rąk tak zwanych kocich demonów. Być może chodziło o Khajiitów? W Elder Scrolls Online natomiast znajdziemy informację, że archeolodzy mieli znaleźć czaszkę takiego ptako człowieka, choć jednak okazało się to być czaszką zwierzęcia. Za swoje szczególne zasługi na cześć Topala i jego wyprawy nazwano rzekę oraz zatoki. Nazwy nawiązują do statku Topala, czyli Niben, lub do niego samego. Domniemuje się, że miasto Torval w Elsweyr również może nawiązywać do Topala, gdyż w historii czasem wymieniano go właśnie z imienia Torval. W Tamriel znajdziecie zatem Zatokę Niben w Cyrodiil, Zatokę Topal między Elsweyr i Blackwood oraz rzekę Niben, największą rzekę Cyrodiil z ujściem w Zatoce Topal. Skoro pilot Topal podczas swojej podróży ponoć odwiedził Elsweyr, a na pewno wspomina widzenie tak zwanych kocich demonów, To Topal zasłynął jeszcze z jednej ważnej rzeczy, to jest z wytyczenia mapy linii brzegowej pochodzącej z okresu środkowo-meretycznego. Miejsca znanego nam później jako Vvardenfell, jeszcze na długo przed powstaniem pierwszych kolonii Dwemerów. Kiedy aldmerscy odkrywcy nanosili na punkty na mapie wybrzeża Vvardenfell, wznieśli na nim również fizyczne wieże czarodziejów, takie jak Alt Redania, Balfel, Telmora oraz Telarun. Również w okresie środkowym ery meretycznej położenie adamantowej wieży odkrywa przyszła założycielka klanu Direnich, czyli elfka o imieniu Cygnus. Wyspa Balfiera nie weszła w pełne posiadanie klanu aż do pełnego wykupu, który miał miejsce w pierwszej erze czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku. Wielkie podróże pilota Topala otworzyły elfy na kolonizowanie terenów kontynentalnego Tamriel. Źródła nie są spójne co do kwestii niezamieszkiwania tych terenów przed przybyciem elfów. Zakładamy natomiast, że kulturowa, językowa i magiczna dominacja były wystarczające, by podporządkować, wygonić lub wręcz wybić natywne plemiona innych ras. Grupę merów, którzy opuścili wyspy Summerset, aby stworzyć kultury odłamowe w centralnej i południowo-zachodniej części Tamriel, okrzyknięto Eilidami. W niektórych przypadkach wyruszali oni specjalnie, aby uniknąć coraz to rygorystycznych praw wdrażanych przez Aldmerów na wyspach Summerset, gdzie oficjalnie zabraniano między innymi kultu Dedr. Choć zamieszkiwali głównie Cyrodiil, Eilidzi posiadali również osady na terenie współczesnych Czarnych Mokradeł. Zasłynęli tam jako nekromanci i nazywali się Fenlordami. Miasta Gideon i Stormhold były pierwotnie osadami Eilidów, których nazwy niestety zaginęły w historii. Daleko od Alinoru kultura eilicka rozkwitała. Kult Dedr zakorzenił się i rozpowszechnił wśród wysokich elfów z kontynentu. Kulty poświęcone różnym książętom dedrycznym, które pojawiły się w Cyrodiil, niegdyś ledwie tolerowane, tam zyskiwały na znaczeniu. Eilidzi nie czynili rozróżnienia między dobrymi a złymi dedrami. Nawet niektórzy z bardziej odrażających książąt cieszyli się masową czcią, zwłaszcza gdy ich kult został przejęty i poparty przez królów czy arystokratów eilickich. Eilidzi zawierali układy z dedrami, aby uzyskać większą władzę, zdobyć błogosławieństwa lub inne korzyści. Organizowali całe armie Dedry do podboju, ujarzmienia i egzekwowania swoich rządów. Początkowo zniewolenie lokalnie występujących ludów nedyjskich miało charakter dość sporadyczny, ale ostatecznie stało się systematyczną i powszechną działalnością w społeczeństwie Eilidów.
Na koniec kontrolowali oni całość współczesnego Cyrodiil i utrzymywali ludy nedyjskie w niewoli przez pokolenia. W trakcie postępującej dominacji elfów na terenie Tamriel powstały dwie kolejne wieże. Wieża kryształowa na wyspach Summerset oraz wieża z białego złota w Cyrodiil. Oczywiście nie wszystko było takie miłe i przyjemne, bo co może wydarzyć się, gdy wplątujesz daedrycznych książąt w swoje plany? U szczytu panowania Eilidów Abagarlas było bogatym miastem. Prosperowało dzięki dużej populacji najemników. Niedaleko znajdowało się również inne miasto, Delodiil, w którym to mieściła się wspaniała świątynia poświęcona Meridii, Pani Światła. Zazdroszcząc świątyni w Delodiil, król Anumaril z Abagarlas nakazał budowę znacznie masywniejszej świątyni poświęconej Molag Balowi. Chociaż świątynia Anumarila przyćmiła swą świetnością tą w Delodiil, to jej projekt był uznany za prymitywny, nieestetyczny i nie zrobił szczególnego wrażenia na poddanych w Delodiil, w tym na ich królu Kenedelinie. Wieść o odrzuceniu świątyni przez Delodiil rozwścieczyła króla Anumarila i po sprofanowaniu małej świątyni w Abagarlas poświęconej Meridii nakazał całkowite zniszczenie Delodiil i ogłosił, że złoży w ofierze jej mieszkańców Molag Balowi. Anumaril, wzywając swojego mrocznego pana, otrzymał na pomoc armię nieumarłych oraz wiedzę niezbędną do skonstruowania broni znanej jako Mortum Vivicus. Miała ona wyssać z Delodiil wszelkie życie i przemienić jego mieszkańców w nieumarłe sługi Molag Bala. Meridia, wiedząc o perfidnych planach Molag Bala i Anumarila, zdążyła ostrzec swoich wyznawców w Delodiil, a w odpowiedzi mała grupa kapłanów została wysłana do Abagarlas, aby zniszczyć plugawą broń. Po dotarciu na miejsce kapłani wyrżnęli wszystkich, krocząc przez miasto, zabijając w tym żonę Anumarila, czyli królową Palolel, oraz jego syna, księcia Maliona. Wkrótce potem kapłanom udało się dotrzeć do Mortum Vivicus w samą porę, by powstrzymać aktywację urządzenia. Jednak Molag Bal był sprytniejszy i w ostatniej chwili wciągnął urządzenie do mroźnego azylu, zanim zdążyło zostać całkowicie zniszczone. Po ucieczce kapłanów z plugawego miasta Meridia doszczętnie je zniszczyła. Częściowo kończymy z historią Aldmerów w Cyrodiil i wracamy na wyspy Summerset, gdzie pomimo szlachetnego urodzenia Velot patrzył na swoją ojczyznę z pogardą, wierząc, że społeczeństwo Aldmerów zaczęło opierać się tylko na ambicji, chciwości i popadło w dekadencję. Młody Velot zwrócił się do swoich rodaków i znalazł wsparcie u tych, którzy pragnęli społeczeństwa zachowującego tradycje chwalącego uczciwość i nagradzającego sprawiedliwych. Nie wiemy do końca, kiedy doszło do rozłamu, wiemy jednak, jakie były jego konsekwencje. Poszukując bardziej ascetycznego, stoickiego i czystego sposobu życia dla swoich wyznawców, Velot spisał swoje proroctwa, które porzucały powszechnie akceptowany kult Aedr na rzecz dedrycznych książąt, w tym Boethii, Azury oraz Mefali, znanych jako dobre Dedry. Uczył również swoich wyznawców, jak ostrożnie negocjować z złymi Dedrami wchodzącymi w skład Domu Kłopotów. Niektóre źródła podają, że to sama Boethia wpłynęła na decyzję Velota o odrzuceniu Aedr za pomocą snów i wizji. Inne relacje podają, że Boethia przybrała postać Aedry Trinimaka i nauczyła Velota i jego zwolenników metody, dzięki której śmiertelnicy rzekomo mogli wznieść się i stać się bogami. Ostatecznie Velot i jego zwolennicy, już teraz możemy nazwać ich Kajmerami, wyruszyli na masową pielgrzymkę z Summerset na północny wschód Tamriel, obiecując sobie odnalezienie nowej ziemi i lepszej przyszłości. Według ówczesnych tekstów Velot nie szczędził ani jednej łodzi, ani racji żywnościowych, ani jednej silnej duszy ze swego ludu podczas tego eksodusu oraz mozolnie dążył do dotarcia do krainy Resdayn. Czas podróży, czyli czas wielkiej rozpaczy, nie oszczędzał nikogo. Velot i jego zwolennicy podróżowali przez niezliczone tygodnie, przeprawiali się przez morza i wspinali się na potężne łańcuchy górskie. Wielu Kajmerów uważało tę drogę za szaleństwo, ale kierowało nimi przywództwo Velota oraz jego niezachwiana pewność i zaangażowanie. Velot poprowadził ich naprzód, podążając za wizją, która nawiedziła go podobno we śnie. Twierdził, że widział na niebie wielkiego jastrzębia i poprzysiągł, że ten właśnie jastrząb zaprowadzi Kajmerów do nowego domu. Według legendy w końcu dotarli do wielkiej przełęczy przecinającej pokryty śniegiem łańcuch górski, ale drogę blokowała im wielka ściana lodu. Przed Velotem ukazała się wtedy podobno młoda kobieta i zażądała od niego złożenia przysięgi, zanim poprowadzi ich do nowego domu. Velot miał odrzucić swój potężny dedryczny młot bojowy i przysiągł poświęcić życie i duszę swojemu ludowi. Młoda kobieta stopiła wtedy ścianę lodu i odsłoniła krainę grzybów oraz popiołu, czyli Resdayn. Legenda głosi, że gdy Velot po raz pierwszy ujrzał Resdayn, pojedyncza łza spłynęła po jego policzku i zamarzła w kryształ. Później miała się ona stać świętą relikwią pełną uzdrawiającej i regenerującej mocy, czyli łzą świętego Velota. Masowa pielgrzymka Velota do nowej krainy zakończyła się sukcesem.
Po zerwaniu wszelkich więzi z Aldmerami, jego zwolennicy stali się znani jako Kajmerowie i założyli nowy naród oparty na zasadach dedrycznych. Kajmerowie szybko zasiedlili nowy obszar i rozkwitli, ciesząc się okresem wysokiej kultury znanym jako Złoty Wiek. Jedna z pierwszych osad Kajmerów w Resdayn została nazwana na cześć Velota. Nazywała się ona Narsis, gdzie gorliwie chwalą proroka Velota, później skrócono po prostu do nazwy Narsis. Chociaż Kajmerowie zbudowali kilka kapliczek dedrycznych podczas pobytu w Summerset, odbywało się to w całkowitej tajemnicy. W ich nowej ojczyźnie nie było potrzeby zachowywania tajemnic, co pozwoliło im na budowę potężnych świątyń ku czci Boethi, Azury oraz Mefali i ustanowiono tradycję kultu w Morrowind. Velot zabrał coś jeszcze ze sobą z Summerset. Były to nasiona. Zasadził te nasiona, z których wyrosły drzewa w całym Morrowind, choć tylko jedno z nich, czyli drzewo Summerset, przetrwało w kolejnych stuleciach. Przebywając na nowym terenie, Kajmerowie szybko zorientowali się, że mają sąsiadów w swoim nowym królestwie, Dwemerów. Gardząc świecką kulturą i bluźnierczymi praktykami, Kajmerowie pożądali ziem i zasobów Dwemerów, przez wieki prowokując ich drobnymi najazdami i sporami terytorialnymi. Nie wszyscy wyznawcy Velota zdecydowali się jednak porzucić życie w Summerset. Niektórzy związani obowiązkiem, rodziną lub niechęcią do opuszczenia rodowych domów pozostali, nadal jednak w tajemnicy praktykując elementy wiary Velota. Wśród nich były elfy Corelania, potomkowie Kinlady Varamil Corelli. Choć nie podążyli za Velotem do Morrowind, ich wiara pozostała silna. Wysoka kultura Velothi z czasem zanikała w Morrowind. Ugrupowania wierzącego w Velota rozpadają się w kultury plemienne, które z czasem ewoluują w nowoczesne wielkie domy Morrowind lub będą trwałe jako plemiona na pustkowiach. Jedynymi zachowanymi śladami tej kultury plemiennej są nomadzi porozrzucani na wyspie Vvardenfell. Co do samych Dwemerów, ich historia w erze meretycznej to głównie zapis ich konfliktów z innymi rasami i między sobą, a chronologia wielu z tych wydarzeń jest bardzo nieprecyzyjna. Podobno mieli osiedlić się w górach Velothi na granicy Morrowind oraz Skyrim i założyli miejsce o nazwie Dwemereth. W późnej erze środkowo-meretycznej wplątywali się w starcia z nowo przybyłymi Kajmerami, kłócąc się o ziemię, zasoby i religię. Kultura Dwemerów była agnostyczna i przedkładała rozum nad wiarę, podczas gdy Kajmerowie byli zagorzałymi czcicielami Dedry.